Kawałeczka ze streamu.
Powodem dzisiejszego streama jest właśnie to, że środowiska Konfederacji i Mediów Narodowych ponownie atakują człowieka. Poprzednio mieliśmy bardzo taki, ja zresztą przypomnę może tak, że te środowiska, moi drodzy, zgnoiły posła Majkę, zgnoiły posła Liroya, zgnoiły panią Godek, zgnoiły doktora Czerniaka. I dzisiaj, moi drodzy, ten sam tandem podłych ludzi, którzy, no ja bym ich nazwał, moi drodzy, tych dwóch delikwentów, jest to były ksiądz i pseudohistoryk, który sam utrzymuje, że jest jakimś tam historykiem, moi drodzy, próbują po raz kolejny zgnoić następnego człowieka, a konkretnie pana Piotra Rybaka. Ja, moi drodzy, te indywidua obydwa określiłbym słowami takimi, można powiedzieć, wyważonymi. Jedna z tych osób jest to po prostu, mówiąc wprost, partner, moi drodzy, intymny takiego nieogolonego posła, którego, wiecie, no, dla ułatwienia powiem, że to jest w Konfederacji ten poseł, moi drodzy, a druga osoba jest to wyjątkowo podła postać. To jest taki człowiek, który, moi drodzy, można powiedzieć, krzyż ma na piersiach, nienawiść w sercu, a na ustach Jezus Maryja cały czas, tak? I mamy z takimi ludźmi do czynienia, którzy w sposób podły, nieudolny, prostacki próbują zniszczyć pana Piotra Rybaka pomówieniami, wyciągając jakieś dokumenty. I dzięki Bogu stało się tak, że ja pojechałem w teren porozmawiać.